To jest polepa. To znaczy,
Tak. To jest polepa, to jest jeden z tych, z tego rodzaju zabytków, które na y, stanowiskach osadowych, na prehistorycznych osadach odkrywamy w bardzo dużej ilości. Jest to po prostu glina, która była wykorzystywana do wielu czynności, między innymi wylepiano nią ściany obiektów, wylepiano klepiska lub tego rodzaju rzeczy, lub na przykład wykonywano z niej piece.
czyli rozumiem, że to była otulina pieca.
Otulina pieca, otulina ścian.
A ta konstrukcja pieca mogła być z czego?
No w tym konkretnym przypadku sama ściana pieca bezpośrednio tej części, która była zagłębiona w ziemię, była wylepiona po prostu gliną bezpośrednio. Natomiast nad nią znajdowała się konstrukcja, no dla nas bliżej nieokreślona, ale na pewno z wyko- która wykorzystywała plecionkę bądź drobne patyki i która otaczała tą konstrukcję i w jakiś sposób ją chroniła. I ślady właśnie takich...
Proszę pokazać może jednak
Tak, yy, właśnie na, na, na polepie, która, która wylepiała te ściany tej konstrukcji, no, yy, znajdują się odciski właśnie różnej wielkości patyków. Yy, tutaj właśnie widzimy mniej więcej pozostałości właśnie po, yy, po, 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 tych, po tych paliczkach, po tych patykach.
po tej konstrukcji.
Tak, one są czasami mniejsze, ten ma około dwa i pół centymetra średnicy, natomiast czasami
Ale one się powtarzają tutaj w tym, bo to mamy polepę z pieca.
to jest polepa z pieca, która najprawdopodobniej stanowi pozostałość konstrukcji, która znajdowała się nad tym piecem, natomiast w momencie, kiedy to stanowisko zostało opuszczone, ona się zawaliła, ta konstrukcja do dołu. I tu widzimy czasami nawet pozostałości większych belek znacznie, które prawdopodobnie właśnie tutaj tworzyły tą konstrukcję samą.
Hmm.
Czasami też znajdujemy całkowicie płaskie fragmenty, które prawdopodobnie stanowią pozostałość, prawda, wylepionych ścian w tym momencie.
Czyli konstrukcja takiego pieca wymagała, no, technologicznie różnych przedsięwzięć. Trzeba było robić szkielet, tak?
Tak jest.
Ściany z jakiegoś budulca, a potem je zabezpieczyć przed ewentualnym...
Dokładnie. Dokładnie. I trzeba było też mieć szeroką, e, szeroką e, wiedzę na temat właśnie procesów, które w tym piecu się dokonywały, gdyż tego typu konstrukcje były wykorzystywane do wielu czynności. Do wypału wapna, do wypału ceramiki, do wypału węgla drzewnego.
No i po, powiem szczerze, powiem szczerze, że tego nie rozumiem. To znaczy, nie rozumiem tego, jak ludzie wpadli na pomysł. Nie wiemy.
Znaczy nie wiemy, ale jeśli chodzi o takie najstarsze, na przykład ślady metalurgii, to tego typu odkrycia nie pochodzą z terenów Polski, ale bardziej z terenów śródziemnomorskich i stamtąd ta idea napłynęła do, tutaj do Europy Północnej z pewnym opóźnieniem.